Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym dniu. Słuchajcie, jest 11, a ja mam wrażenie, jakby już była 16, bo my jesteśmy od 5 rano na nogach, już jesteśmy po hurtowni owoców, po jeszcze jakichś ostatnich, wiecie, zakupach i tak dalej. I właśnie przyszłam trochę wyszaleć psy, bo powiem Wam szczerze, że Kokolinko dostała takiego szwungla. Już tak nam tutaj szaleje. Patrzcie na alwódka. Tutaj to są po prostu wczasy pod gruszą, co niektórzy mają. I to jest autentycznie grusza. No i alwódek na wczasach pod gruszą. Także byłam dzisiaj w hurtowni, takiej stricte hurtowni warzywno-owocowej. Przywiozłam pół busa owoców. Słuchajcie, za te pół busa owoców, warzyw, bo jeszcze sobie tam do domu wzięłam rzeczy, zapłaciliśmy 800 zł. Także powiem Wam szczerze, że naprawdę się opłaca. Kupiłam całą skrzynkę malinówek, skrzynkę mandarynek i to takie, wiecie, porządne skrzynki. Kilka arbuzów, ananasów, ziemniaki, marchewkę, pomarańcze, cytryny, limonki, no wszystko. <coughs> Nie ganiaj go! <coughs> No pełno tego wszystkiego. Także powiem Wam szczerze, że cena pogoniła z wczasów, co? Pogoniła z wczasów. Kupiłam sobie jeszcze dzisiaj... O nie, Boże, Koko idzie do wody. Kupiłam sobie dzisiaj jeszcze, ja nie wiem, czy taką bransoletkę. Oczywiście bling, bling, bo ja sroka jestem. Dokupiłam sobie kolczyki. Tak na szybko, bo mi tam coś w oczy wpadło. Jakieś pierdoły, spinki do włosów. Komplet bielizny, bo doszłam do wniosku, że jednak to, co mam, to tak nie bardzo pasuje. Boże, co my jeszcze? W ogóle na śniadaniu dzisiaj byliśmy u Chińczyka. Ja na śniadanie <laughs> dzisiaj jadłam ramen, także spoko luzik. Bo w ogóle taką miałam dzisiaj... Jezu, jaką miałam ochotę na naleśniki z nutellą, słuchajcie, no po prostu stwierdziłam, że może być takie, wiecie, zadośćuczynienie. A słuchajcie, bo mi się przypomniało, właśnie, widzicie, ja tak 50 tematów naraz. Przypomniało mi się, bo jedna z Was, kochana, pytałaś, czym ja robię włosy. Nie odpisywałam Ci w komentarzu, bo musiałabym szukać, nie miałam pod ręką, a jak wiesz, w komentarzu nie jestem w stanie wysłać Ci screenów, więc... Jezu, wiecie, że wszystkie czereśnie zmarzły? Matko, cała Regina, tutaj nie ma ani jednego owocu. Wszystko te kwiaty, widać, że to szlag trafił. O Jezu. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. To jest... Czekaj, Jezu, Koko, ty byłaś w strumyku. Hej, halo. Ja bardzo przepraszam. Mati, ratuj mnie, bo normalnie mnie zagryzie to zwierzątko.
Zobaczcie, tak to wygląda. Takie widzicie? Po kwiatach, ja nie wiem, czy wy to widzicie. To jest zmarznięcie, czy to jest jakaś choroba? To o tutaj. Ale wydaje mi się, że to chyba zmarzło. Nie ma nic, ani jednej czereśni. I wszystkie te tak wyglądają. Takie, zobaczcie, takie jakieś, o, nie wiem, może ktoś z was się bardziej na tym zna. Na moje oko to wygląda, jakby to pomarzło. O no, moja ulubiona Regina. Czyli czereśni w tym roku nie będzie. Pierwszy raz, odkąd Regina jest z nami, czereśni nie będzie. A, i wracając do tych włosów. Pisałaś mi, kochana, że mam taki czysty blond. Powiem Ci szczerze, że ja też jestem zadowolona z tego efektu. I faktycznie to jest efekt dwóch farb, bo ja tego nie osiągnęłam za jednym zamachem. To najpierw poszedł taki ala rozjaśniacz, tylko powiem Ci szczerze, że ten rozjaśniacz jest naprawdę w takiej nowej technologii, już zrobiony, widać, że to jest nowsze. To ani tak nie niszczy włosów, naprawdę bardzo fajna farba. Ja Ci tutaj później wykopię screeny i dołączę tutaj te screeny. Pod koniec filmu jeszcze poruszę ten temat. A później nakładałam jeszcze jedną taką ala popielatą na to na drugi dzień, tak żeby zrobić odstęp. No dzisiaj moje włosy nie wyglądają, bo tak jak mówię, to jest przetrzymane, bo chcę dzisiaj właśnie umyć głowę wieczorem albo jutro rano, żeby na tego fryzjera mieć takie, wiecie, świeże. Chcę sobie tutaj nałożyć jakąś odżyweczkę tak na spokojnie. Nie robiłam tego, bo tak nawet szczerze powiedziawszy, to nie miałam czasu. No i tak dzisiaj takie pakowanie, bo trzeba się spakować, popakować kiecki, garnitury, to wszystko. Później jeszcze muszę tam zawieźć właśnie te warzywa, odebrać ciasta tam zawieźć, zawieźć kwiaty, pojechać jeszcze do kościoła, zobaczyć, bo dzieciaki przyjeżdżają dopiero wieczorem, więc jestem jeszcze z księdzem umówiona. I tak powiem wam, że tej ganianiny troszeczkę będzie, dlatego też film będzie <laughs> też taki, powiem wam szczerze, urywkowy na tyle, o ile mi się uda nagrać, ale postaram się wam go wrzucić. I co jeszcze? No i w czwartek, dziewczyny, filmu nie będzie. Nie będzie, bo no nie dam rady, chyba wszyscy mnie rozumiecie. A nie udało mi się nic takiego nagrać, żeby mieć jakiś zapasik czy coś w ten deseń, także lecimy z tym dniem. Jeszcze szybkie potankowanie samochodów. Słuchajcie, oczywiście <laughs> parę spraw. Jedziemy zaraz po kwiaty. No, po kwiaty, bo mnie tutaj rozproszyli i No i tak wstępnie, wiecie co, już niby wszystko mam przygotowane, niby wszystko już jest ogarnięte, ale jeszcze muszę sobie parę rzeczy popakować i tak dalej. Także dzisiaj po prostu na wysokich obrotach. Ale powiem wam, że jak wstaliśmy o 5 rano, Kokolina z Matyldą oczywiście zjadły, bo myślałam, bo nieraz jest tak, że jak ja tak wcześnie wstaję, to one nawet nie chcą jeść. Ale dzisiaj zjadły, poszły spać, za to taki Saigon zrobiła. Ja zapomniałam zamknąć drzwi od łazienki, słuchajcie. Kokolina po prostu, córka do mnie dzwoni, mówi: mamo, o której wy wyjechaliście? Ja mówię, no tak o 7. Ona mówi: matko, cały papier toaletowy pościągała, zrobiła śnieg w łazience, ręczniki, no wszystko, po prostu tak działała dziewczyna, że masakra. Jakbyśmy się już tutaj dzisiaj widzieli, słuchajcie, ja tylko zmieniam dzisiaj samochody, rozwożę, jeżdżę, kursuję. No ale już ostatni kurs, jeszcze teraz właśnie jesteśmy na myjni. <laughs> To już dzisiaj po prostu jest jakaś makarena z tymi myjniami. Ale powiem wam tak, mamy to, już wszystko mamy ogarnięte. Jedziemy do domu, jedziemy się wykąpać, odpocząć, bo jutro musimy znowu wcześniej wstać. No ja to już mam dzisiaj oczy jak angora, jak królik. Także powiem wam szczerze, że nie wiem, czy my coś tu będziemy słyszeć. Jedziemy się wykąpać, odpoczywać, także jeszcze pewnie odezwę się do was z domu, bo no nie będę was tutaj tą myjnią katować. Jestem, moi drodzy. Jestem, przyszłam do was jeszcze tutaj na chwilę, żeby z wami pogadać, bo no niedawno wróciliśmy do domu jeszcze po tych myjniach, po tym wszystkim. Jeszcze sobie kupiłam dzisiaj do kompletu bransoletkę. Kupiłam też kolczyki, ale to już wam pokażę po tym wszystkim, bo kolczyki kupiłam z kolei inne, ale też takie bardzo ciekawe, bo tak doszłam do wniosku, że w sumie wszystko to, co mam, to już tak no chwilowo mi nie pasuje. No i co? Chciałam Wam również podziękować za tą przepiękną ilość komentarzy, chociaż muszę Wam powiedzieć szczerze, że tyle co pod ostatnimi dwoma filmami dostałam negatywnych komentarzy, to jeszcze w życiu nie dostałam. Część z nich usunęłam, część zostawiłam, a właściwie większość usunęłam. Dzwoni mi telefon, zaraz oddzwonię. Muszę go odłożyć na chwilę, bo w życiu tego dla Was nie nagram. Musicie, dobra, jestem, już się wydzwonił. No dobra, mniejsza o te komentarze, bo śmiać mi się chciało, bo tak jak poprosiłam o komentarze, takie dostałam, no ale już nie przejmuję się tym, bo słuchajcie, Komentarz typu, jakie ty masz nudne życie. No słuchajcie, ja bym chciała zobaczyć, jak wygląda życie osoby takiej piszącej ten komentarz, bo ja uważam, że moje życie jest fascynujące i zresztą nie będę wam się tłumaczyć, bo wiecie, to nie o to chodzi, wiecie jak jest. Tylko tak wam wspominam, bo powiem wam szczerze, że dla mnie to takie dość nowe zjawisko, z tego względu, że ja naprawdę mam, może nie powinnam tego mówić głośno, ale ja mam super widzów, fajne komentarze i w ogóle. Obiecałam tutaj jednej z was, że pokażę te farby, więc tak, tutaj teraz postaram Ci się, kochana, wkleić w tym miejscu farbę, którą robię jako pierwszą i to jest właśnie ten taki bardzo fajny rozjaśniacz, który naprawdę dobrze rozjaśnia. Nie patrz teraz na moje włosy, bo moje włosy są już, zwłaszcza po tym dzisiejszym maratonie, tak po prostu przylizane, brudne, ukurzone, że zaraz idę się kąpać, myć głowę i w ogóle się ogarniać. Natomiast po tym używam tej farby. To jest taki szary i właśnie to razem daje mi taki efekt. Nie wiem, jak to wyjdzie na Twoich włosach, tak wychodzi na moich, więc dzielę się z Tobą tą opinią. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Jeszcze chciałam powiedzieć właśnie na temat, słuchajcie, mojej nowej roli w życiu. Jakby nie patrzył, będę teściową. Kurde, jak to brzmi, co? Chociaż no nieoficjalnie już niby był czas się przyzwyczaić, ale już tak oficjalnie. Obiecałam sobie dzisiaj jedno, już patrząc przez to, że ten dzień taki, wiecie, pełen chaotyczny, pełen gonitwy i w ogóle, ale obiecałam sobie jedno, że nie będę najlepszą na świecie teściową, ale spróbuję, naprawdę dołożę wszelkich starań, żeby być taką przyjazną teściową, taką, która nie przysparza zmartwień, nerwów i w ogóle, nigdy się nie wpiernicza i zawsze stoi gdzieś tam z boku, że jeżeli będą potrzebować mojej pomocy, to ja im pomogę. Ale nie będę takim nadgorliwcem, nigdy nie będę tam gdzieś latać, zaglądać i w ogóle zresztą myślę, że tak to się już dzieje, bo odkąd się wyprowadzili, to tak naprawdę ja jestem, wiecie, gościem od wielkiego dzwonu i myślę, że to wystarczy, bo jeżeli będą chcieli, zawsze mogą wpaść do mamusi na obiadek, jak to się mówi, a nie po to, żeby im mamusia tam po kątach ganiała. W każdym razie, no rozumiecie, chcę być taką fajną teściową, niekonfliktową, nie wpierniczającą się, no nie chcę być taką jędzą, wiecie jak to jest. Nie chcę właśnie, ja zawsze bardzo ciepło wspominam moją babcię, która Wiecie, moja babcia w ogóle w tamtych czasach, mój tato był jedynakiem, gdzie to było naprawdę dość rzadkie, z tego względu, że te rodziny wtedy były zazwyczaj wielodzietne. Ale moja babcia zawsze traktowała moją mamę jak córkę. Ona nigdy o niej złego słowa nie powiedziała. Ona zawsze tak za nią stała i tak samo moja mama, jeżeli chodzi o właśnie o relację z teściową, to też zawsze były takie ciepłe słowa. Tak, no po prostu widać, że one się lubiły. Słuchajcie, że jedna drugiej nigdy nie powiedziała nic przykrego, nigdy nic nie zrobiła. I takie bym chciała mieć relacje ze swoimi synowymi, ze swoimi zięciami, żeby to były takie, wiecie, żeby to nie było, że ta teściowa to taka jędza, postrach i w ogóle, także będę dążyła do tego i naprawdę będę się ostro tak, wiecie, gryzła w język i pilnowała, żeby gdzieś nie zboczyć z tego toru, bo wiecie, w życiu jest różnie i są różne sytuacje, ale naprawdę bardzo bym sobie tego w dniu dzisiejszym życzyła, żeby jutro wkroczyć w takie właśnie, w tą rolę z taką, wiecie, z takim fajnym nastawieniem na to życie, żeby tym dzieciakom zawsze gdzieś tam stać taką podporą i być takim człowiekiem, do którego się nie będą bali przyjść, mimo, wiecie, dorośli to dalej dzieci, a życie bywa wredne i ciężkie, prawda? To zresztą wszyscy wiemy. Żeby jednak traktowali mnie jako tą taką dobrą, ciepłą osobę. No i powiem Wam, że klepię to błogosławieństwo trzeci dzień z tych, bo mam taką swoją napisaną, wiecie, przygotowaną tam regułkę, którą chciałabym im przekazać i im bliżej, tym ja mniej pamiętam. Także tak to właśnie jest. Także tak, moi drodzy, jakoś to tak właśnie myślę, że chciałabym, żeby było. Także tak, moi drodzy, wygadała się, powiedziała, co wiedziała. Mam nadzieję, że wybaczycie mi tego krótkiego i chaotycznego vloga. Ja śmigam dla Was szybciutko zmontować ten film, żebyście mieli jednak coś na jutro i słuchajcie, trzymajcie za mnie kciuki, żeby to wszystko jakoś tak poszło, żeby było super, żeby było fantastyczne wesele, żeby atmosfera była super. Pomyślcie jutro o mnie ciepło, jak oglądacie ten film. Bardzo Was proszę. Przepraszam, że tak krótko i następnego dnia nie będzie vloga, bo tak jak mówiłam, no nie wyrobiłam się po prostu. Nie dałam rady, a nie mam nic przygotowane tak górką, żeby Wam coś tam puścić, także w piątek nie będziecie mieć vloga, dobrze mówię? Jutro jest czwartek, to będziecie, w piątek nie będziecie mieć, a później już będę normalnie. No chyba, żeby się coś stało, ale raczej będę normalnie. Dziękuję Wam pięknie, jeszcze raz bardzo serdecznie Wam dziękuję, że jesteście. Trzymajcie za mnie kciuki. Dzięki, cześć, pa!